Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Dzisiaj zrobimy sobie karteczki wielkanocne, tak jak o to prosiliście. Na początek mam tutaj taką bazę kartkową, którą wycięłam z arkusza A cztery. Przycięłam na pół, złożyłam na pół i jest baza. Arkusz miał trzysta gram, więc jest dosyć solidny. I jak widzicie, wykorzystuję tutaj Distress Oxide oraz taką szczotkę do blendowania. I tylko na rogu w zasadzie tej mojej bazy kartkowej nakładam ten tusz. Do tego zostawiam odrobinę tuszu na tej mojej macie silikonowej, dodaję wody, spryskuję kartkę i w zasadzie baza kartkowa jest przygotowana. Mam takie stempelki od Simon Says Stamp i są to stempelki ze zwierzaczkami i jest tam też królik. Wykorzystuję właśnie tego królika, żeby podstemplować go sobie na papierze i pokolorować promarkerami. Stempluję Memento, ponieważ jest to tusz do markerów najlepszy, nie rozmazują się wtedy i wygląda to całkiem fajnie. Kolorowanie jest bardzo proste. W zasadzie używam jednego tylko różowego do pokolorowania tych takich elementów słodziaśnych <laughs> królika. No i dwa kolory szare, ciemniejszy, jaśniejszy, żeby, żeby ten królik mimo wszystko miał jakieś tam cienie. Jest to mega proste kolorowanie, ale też są to kartki tego rodzaju, że to nie musi być tak naprawdę bardzo skomplikowane. Zresztą ten zwierzak jest na tyle prosty sam w sobie, że kolorowanie ogromną ilością markerów chyba nie było, nie miałoby sensu. Dlatego robię to w bardzo taki prosty sposób. Każdy jest w stanie tak pokolorować tego królika, więc myślę, myślę, że to jest w miarę proste. I oczywiście, jeżeli nie posiadacie takiego zwierzaka jak ja, możecie wykorzystać każdego innego. To może być jajko, to może być jakaś kaczuszka, <laughs> czy cokolwiek innego, co Wam tam przyjdzie do głowy. Niekoniecznie muszą być tylko i wyłącznie kartki wielkanocne, bo w ten sposób można zrobić kartki wszelkiego rodzaju. I ja tutaj już mam wyciętego tego mojego królika. Mam też napis od latarni morskiej, który stempluję właśnie na tej mojej bazie. Jest to taki bloczek, który mam przyklejony taką matę klejącą, do której właśnie stemple bez tego kleju i gumy można przykleić, dzięki temu ich używać. No i przyklejam mojego królika i w zasadzie kartka jest gotowa. Najprostsza kartka na świecie, jaka tylko mogła powstać i można zrobić wiele różnych opcji kolorystycznych i tak jak mówię, niekoniecznie musi być to kartka wielkanocna, bo jak zmienicie zwierzaka na jakiegokolwiek innego, też będzie to kartka dobra, na przykład na urodziny.
E, teraz do zrobienia drugiej karteczki wykorzystuję mm, Wreath Builder. To jest mm, takie, taka maska od Giny K Design, e, dzięki której możemy stworzyć sobie taki wianek. Jeżeli nie znacie tego, nie wiecie, o co chodzi, to ja Wam podlinkuję film, e, w którym opowiadam właśnie o tym systemie i pokazuję również, jak ten system można zrobić samemu, albo jak zrobić tego rodzaju kartki bez wykorzystywania właśnie tego systemu. Także Wam go podlinkuję oczywiście u góry. I jak widzieliście, stemplowałam marchewkę, zrobiłam pierwszy jakby wianek i teraz pomiędzy tymi marchewkami stempluję kolejne i tak co ząbek przekładam ten mój papier i robię kolejne marchewki, aż powstanie mi cały taki wielki wianek marchewkowy, takie ala słoneczko. I też stemplu, znaczy też koloruję te marchewki w bardzo prosty sposób. Wykorzystuję do tego po dwa kolory markerów pomarańczowych i dwa zielonych. Ja sobie tutaj wybrałam pumpkin i amber, dwa takie kolory, a do zielonego bright green i forest green, czyli takie ciemniejsze, jaśniejsze kolory, żeby, żeby był delikatny cień. I też jest to mega, mega szybkie kolorowanie. Po prostu wypełniam brakujące miejsca kolorem i tyle. Jest to też bardzo prosta karteczka, choć wygląda na trochę bardziej skomplikowaną ze względu na, na właśnie ten system, ale, ale w rzeczywistości jest ona bardzo prosta do zrobienia. Kiedy już mam pokolorowane wszystkie marchewki, biorę swoją matę silikonową i za pomocą tej samej szczotki, którą używałam wcześniej, robię po prostu takie delikatne niebieskie tło za pomocą zwykłego distressa i dookoła całej tej kartki z żółtym distressem koloruję resztę, żeby nie było pusto, po prostu. I teraz mam przygotowaną bazę kartkową, która jest rozmiaru dwanaście na dwanaście centymetrów. I mam też przycięte papiery, które, które mi po prostu będą pasować do kolorystyki tych moich marchewek. Więc mam delikatnie mniejszy papier, on ma chyba jedenaście i pół na jedenaście i pół. I mam też troszeczkę większy od tego tutaj panelu papier w kolorze zielonym. Tak, żeby była taka delikatna rameczka tego zielonego. Nie chciałam, żeby było go strasznie dużo, więc, więc taki po prostu dwumilimetrowy brzeg z każdej strony widać. Tutaj musiałam zmazać babola <laughs> i troszeczkę znowu potuszować. Wykorzystuję oczywiście, jak widzicie, taśmę dwustronną, taką do podwyższenia tego mojego panelu, żeby było coś więcej niż tylko te marchewki, <laughs> żeby było trochę bardziej wymiarowe. I mam taki napis smacznego jajka i w zasadzie powinno być smacznej marchewki, <laughs> ale ten napis mi został po jakiejś innej kartce i stwierdziłam, że może warto byłoby go tu wykorzystać. W sumie fajnie by było, jakbym dodała tutaj królika, miał, miałby to wtedy ten napis większy sens, no ale jakoś w tym momencie o tym nie pomyślałam i stwierdziłam, że w sumie czemu nie, może być zabawnie, smacznego jajka, ale marchewkowego. Ale co tam, może być i tak. I dodaję tutaj odrobinę świecących elementów, żeby było po prostu jakiś tam błysk, jak to zawsze u mnie bywa. A przyklejam na zwykły klej, nie bawię się tutaj w jakieś dziwne rzeczy. No i prosta kartka kolejna zrobiona. No i tutaj mam drugą w tym samym stylu, tylko już z królikiem. <laughs> Jednak fajnie on wygląda. Ostatnia karteczka jest równie prosta. Wykorzystuję tego samego królika i za pomocą VersaFine na bazie kartkowej, którą też wycięłam po prostu w tym papierze A cztery, to tak jak na samym początku, jak, jak robiliśmy kartkę, stempluję tego mojego królika, tak wiecie, wypełniam po prostu tą moją bazę tym królikiem i też biorę sobie moją marchewkę i w wolnych miejscach ją też stempluję. Jest ona dosyć duża, więc nie wypełnia mi ona wszystkich szczelin, które chciałabym wypełnić. Dlatego zaraz zobaczycie, że znalazłam jeszcze marchewkę w innych, innym zestawie stempli od firmy clearly besotted. Też tam jest królik i ma taki, taką malusieńką marchewkę, dlatego postanowiłam, że ją wykorzystam i w te wolne miejsca po prostu ją powciskam. Dzięki temu mamy bardzo takie tło bogate, wypełnione po brzegi i według mnie wygląda całkiem fajnie. A za chwilę podstemplujemy sobie tego, tego mojego królika jeszcze raz na, na skrawku papieru i będzie to takie uzupełnienie tej kartki. Królika sobie pokolorujemy dokładnie w ten sam sposób, jak kolorowaliśmy go do tej pory, czyli te same kolory, czyli będzie Pale Pink i będzie Cool Green dwa i Cool Green cztery. Takie kolory promarkerów. Jeżeli ktoś by chciał pokolorować w ten sam sposób swoje, swoje zwierzaki, jajka czy cokolwiek tam macie, kurczaczki. <laughs> Chyba raczej kurczaczki to nie, bo żaden z tych kolorów nie pasuje. No ale, ale generalnie to są kolory, które ja wykorzystywałam, także jeżeli, jeżeli macie ochotę, to po prostu je Wam mówię. Oczywiście wycinam królika, wycinam marchewkę, do niej akurat nie mam wykrojnika, więc wycinam ją ręcznie, ale to jest na tyle prosty element, że nie ma problemu z wycięciem, wręcz jest to banalnie proste.
A chcę, żeby ten królik przytrzymywał po prostu tą moją marchewkę, żeby było po prostu ciekawiej, coś, coś, coś dodatkowo, jakiś dodatkowy element. Także tak. No i dlatego biorę sobie matę taką tą regenerującą się i skalpel i wycinam tak rączkę, <laughs> żeby królik mógł złapać marchewkę. Przyklejam oczywiście <clears throat> marchewkę do królika, żeby nie wypadała i będzie idealnie pasować do naszej karteczki, do naszej bazy. Także tutaj po, posadzimy królika na samym środku. Oczywiście też używam taśmy trzy D. E, tutaj myślałam, że ta taśma jest tej samej grubości, ale jest troszeczkę wyższa, więc musiałam nałożyć drugą warstwę tej grubszej. E, no i dodaję jeszcze kawałki, e, żeby wszystko w miarę stabilnie się trzymało na papierze. Także, także będziemy mieli kolorowego królika na takim czarnym, czarno-białym tle. Myślę, że to całkiem fajnie wygląda. No i przede wszystkim też jest to bardzo prosta kartka, bo samo kolorowanie królika i marchewki naprawdę nie zajmuje dużo czasu, a myślę, że, że fajnie to wygląda. I tutaj jest też ten zestaw od clearly besotted, ten sam, którym była marchewka. Tam jest napis tak skoczne, skoczne, skoczna Wielkanoc, czy coś w tym rodzaju. Także ja stempluję na papierze i będę wycinać za pomocą wykrojnika. Myślę, że ta kartka całkiem, całkiem jest fajna i bardzo łatwa do odtworzenia. Zresztą wiecie, ja, ja bardzo nie lubię robić kartek wielkanocnych, ale dla Was mogę zrobić każdą, jaką tylko będziecie chcieli. Dlatego też postanowiłam zrobić kilka wersji kartek właśnie z tym królikiem. I tutaj trochę ten napis mi nie pasował, nie, nie wybijał się tak bardzo. Powinnam go zrobić właśnie na czarnym papierze, na przykład za pomocą białego embossingu. No ale w tamtym momencie o tym nie pomyślałam, więc postanowiłam po prostu wyciąć kawałek czarnego papieru i na niego po prostu przykleić ten napis, żeby on delikatnie mocniej się wybijał i tutaj już, już jest lepiej, już lepiej go widać. No ale tak jak mówię, powinnam to zrobić na odwrót, czyli czarny papier, biały napis i, i wtedy byłoby idealnie. No ale jest jak jest, jest dobrze, wygląda to całkiem fajnie. Jeszcze tylko wykorzystam e, Nuvo w kolorze różowym, <laughs> żeby było coś tam jeszcze dodatkowo, jak to zawsze u mnie. No i to w zasadzie jest koniec karteczki. Nic tutaj więcej specjalnie robić nie będziemy, tylko poprawiam jeszcze tutaj oczęta, bo nie były aż tak wyraźne, a żelopisem poprawię, wygląda lepiej. Trochę białego, jeszcze policzki na różowo i jest gotowa kartka, więcej nic robić nie trzeba. <laughs> Mam nadzieję, że te propozycje Wam się spodobają.
że będziecie próbować robić podobne kartki. E, dziękuję Wam bardzo za uwagę, za to, że jesteście, komentujecie, przychodzicie, subskrybujecie, e, a ci, którzy jeszcze tego nie robią, oczywiście zapraszam do subskrypcji, do klikania w dzwoneczek. E, no i mam nadzieję oczywiście, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. <laughs> Pa, pa!